Historia Niepokalanego Poczęcia jest jedną z najgłębszych i najpiękniejszych tajemnic wiary katolickiej, wyrażającą wyjątkową świętość Maryi od pierwszej chwili jej istnienia. Dogmat ten leży w sercu pobożności maryjnej i odzwierciedla doskonały Boży plan zbawienia ludzkości. Od pierwszych wieków chrześcijaństwa Kościół czcił Maryję jako Matkę Bożą, uznając jej wyjątkową czystość. Jednakże jednoznaczne sformułowanie niepokalanego poczęcia jako dogmatu Kościoła zajęłoby wieki, zanim zostałoby zdefiniowane i zrozumiane w całej swojej głębi. Doktryna o niepokalanym poczęciu głosi, że Maryja od chwili poczęcia została zachowana od grzechu pierworodnego dzięki szczególnej łasce Bożej. Ten wyjątkowy przywilej został przyznany ze względu na przyszłe zasługi Jezusa Chrystusa Odkupiciela. Pismo Święte, choć nie wypowiada bezpośrednio tej tajemnicy, daje podstawę do jej zrozumienia. Księga Rodzaju przedstawia obietnicę, że potomstwo kobiety zetrze głowę węża, a Maryja jest postrzegana jako nowa Ewa, od początku wolna od grzechu. W Ewangelii Łukasza anioł Gabriel pozdrawia Maryję jako Maryję łaski pełną. To szczególne wyrażenie jest świadectwem nieskazitelnej czystości Matki Zbawiciela, uznającej, że była całkowicie wolna od jakiejkolwiek plamy grzechu. Na przestrzeni dziejów ojcowie Kościoła medytowali nad wyjątkową świętością Maryi. Świętego Ireneusz nazwał ją nową Ewą, która współpracowała w odkupieniu ludzkości, kontrastując z nieposłuszeństwem pierwszej Ewy. W średniowieczu teolodzy, tacy jak świętego Bernard z Clairvaux i świętego Bonaventura, szczegółowo omawiali niepokalane poczęcie. Zrozumienie tajemnicy następowało stopniowo, ale rosnący konsensus wskazywał na wyjątkowe zachowanie Maryi. Kluczową rolę w formułowaniu doktryny odegrał święty Duns Szkot, teolog franciszkański. Twierdził, że słuszne było, aby Bóg zachował Maryję od grzechu pierworodnego, biorąc pod uwagę jej wyjątkową rolę Matki Odkupiciela. Na przestrzeni wieków, szczególnie w Europie, nabożeństwo do niepokalanego poczęcia rosła intensywnie. Tej tajemnicy poświęcono kilka kościołów i bractw, co odzwierciedlało głęboką wiarę ludu. Dogmatyczna definicja niepokalanego poczęcia pojawiła się 8 grudnia 1854 roku, kiedy papież Pius IX ogłosił dogmat w bulli Ineffabilis Deus. Akt ten potwierdził to, w co Kościół wierzył i co celebrował przez wieki. W bulli papież oświadczył, że Maryja od pierwszej chwili swego poczęcia została zachowana wolna od wszelkiej zmazy grzechu pierworodnego dzięki szczególnej łasce i przywilejowi wszechmogącego Boga. Definicja ta została przyjęta przez wiernych z wielką radością.
Dogmat o niepokalanym poczęciu nie odnosi się do dziewiczych narodzin Jezusa, ale do stanu czystości Maryi od chwili jej poczęcia w łonie matki, świętej Anny. Ten szczegół jest niezbędny do zrozumienia tajemnicy. Określenie dogmatu poprzedziły wieki pobożności, teologii i praktyki liturgicznej. Obchody święta Niepokalanego Poczęcia były powszechne w wielu częściach świata chrześcijańskiego, jeszcze przed definicją dogmatyczną. Proklamację Piusa II przyjęto jako potwierdzenie wiary katolickiej w czasach wielkich wyzwań. W XIX wieku Kościół stawił czoła siłom sekularyzmu i racjonalizmu, a dogmaty podkreślały centralne miejsce łaski Bożej. Dogmat o niepokalanym poczęciu uwydatnił także wyjątkową godność Maryi w planie zbawienia. Jako matka Zbawiciela była stworzeniem najdoskonalszym przygotowanym przez Boga do swojej wyjątkowej roli w odkupieniu. Niepokalana czystość Maryi jest także wzorem dla wszystkich chrześcijan. Chociaż nie możemy zostać zachowani od grzechu pierworodnego tak jak ona, jesteśmy wezwani do świętości i łaski, które uwalniają nas od grzechu przez chrzest. W 1858 roku, zaledwie 4 lata po ogłoszeniu dogmatu, objawienia Matki Bożej w Lourdes potwierdziły jego autentyczność. Przedstawiając się Bernadette Soubirous, Maryja oświadczyła: „Jestem niepokalane poczęcie”. Lourdes stało się miejscem pielgrzymek i cudów, gdzie miliony wierzących odnawiają wiarę w Bożą łaskę odkupieńczą. Przesłanie z Lourdes jest głęboko związane z tajemnicą niepokalanego poczęcia. Święto Niepokalanego Poczęcia, obchodzone 8 grudnia, to jeden z najwspanialszych momentów w kalendarzu liturgicznym. W tym dniu katolicy na całym świecie czczą Maryję jako arcydzieło łaski Bożej. Kult niepokalanego poczęcia znalazł oddźwięk także w sztuce sakralnej, muzyce i literaturze. Wielcy mistrzowie namalowali Maryję w jej nieskazitelnej czystości, odzwierciedlając miłość i szacunek, jakie wzbudza. W Ameryce Łacińskiej niepokalane poczęcie jest czczone w sposób szczególny. Kilka krajów ma Maryję pod tym tytułem jako swojego patrona, jak na przykład Nikaragua, która na jej cześć obchodzi swoją słynną Griteria. W Brazylii nabożeństwo do niepokalanego poczęcia ma głębokie korzenie. Od czasów kolonialnych temu tytułowi poświęcano kościoły i kaplice, a obraz Maryi Niepokalanej widnieje na wielu ołtarzach. Doktryna o niepokalanym poczęciu jest nie tylko prawdą teologiczną, ale także źródłem duchowego pocieszenia. Przypomina nam, że łaska Boża jest potężniejsza od grzechu i że odkupienie jest możliwe dla każdego. Maryja jako niepokalane poczęcie wstawia się za nami jako Matka Miłosierdzia.
Jego czyste i niepokalane serce jest zawsze skupione na swoich dzieciach, prowadząc je do swego Syna, Jezusa Chrystusa. Kontemplacja tajemnicy niepokalanego poczęcia jest zgłębianiem nieskończonej miłości Boga do człowieka. Ta tajemnica oświetla piękno Bożego planu i inspiruje nas do odpowiedzi z wiarą i ufnością w Jego odkupicielską łaskę. Niepokalane poczęcie Maryi nie tylko wywyższa jej wyjątkową świętość, ale także rzuca światło na centralną rolę łaski Bożej w odkupieniu. Maryja została zachowana od grzechu nie dzięki własnej zasługie, ale dzięki wyjątkowemu aktowi łaski Bożej ze względu na Chrystusa. Przywilej ten nie oddziela ją od ludzkości, ale czyni ją znakiem nadziei dla wszystkich chrześcijan. Maryja, pierwsza odkupiona, jest doskonałym wzorem nowego stworzenia w Chrystusie, wskazującym drogę do życia w pełni. Niepokalane poczęcie uwypukla także wierność Boga wobec Jego obietnic. Od początku w ogrodzie Eden Bóg ogłosił ostateczne zwycięstwo nad grzechem i wężem, zwycięstwo, które zaczyna się w Maryi i dopełnia się w Chrystusie. Ogłoszenie tego dogmatu jest świadectwem żywej tradycji Kościoła. W czystość Marii wierzono od najdawniejszych czasów, ale dopiero na przestrzeni wieków, wraz z oświeceniem Ducha Świętego, doktryna ta została w pełni zrozumiana. Jednym z najpiękniejszych elementów niepokalanego poczęcia jest jego związek z boskim macierzyństwem Maryi. Maryi, jako matce Słowa Wcielonego, wypadało być wolną od wszelkiej plamy grzechu i być doskonałą świątynią Boga. Ta wyjątkowa czystość uwypukla także całkowitą swobodę Maryi w powiedzeniu tak Bożemu planowi podczas zwiastowania. Jego odpowiedź pełna wiary i miłości była owocem życia od początku całkowicie zjednoczonego z wolą Bożą. Niepokalane poczęcie nie jest więc tylko dogmatem o Maryi, ale głoszeniem odkupicielskiej mocy Chrystusa. Została zachowana ze względu na swoje zasługi, pokazując, że całe zbawienie także Maryi pochodzi od Jezusa. Ta tajemnica zachęca nas do refleksji nad rolą łaski w naszym życiu. Tak jak Maryja została przemieniona łaską, tak i my jesteśmy wezwani do życia w łasce, szukając świętości, której Bóg pragnie dla każdego z nas. Wielu świętych żywiło szczególne nabożeństwo do niepokalanego poczęcia. Na przykład święty Maksymilian Kolbe poświęcił swoje życie szerzeniu tej prawdy, postrzegając Maryję jako pośredniczkę wszelkich łask. Również świętych Alfons Ligorio głęboko pisał o Maryi Niepokalanej, podkreślając, że jest ona arcydziełem Boga. Jej czystość była odbiciem Bożej doskonałości, ukazując, jak bardzo Bóg pragnie naszej świętości. Poświęcenie się Maryi, zwłaszcza pod tytułem Niepokalanego Poczęcia, stało się powszechną praktyką wśród wiernych. Przez nią chrześcijanie oddają swoje życie Maryi, ufając jej wstawiennictwu w celu uzyskania łaski Bożej. Niepokalane poczęcie jest także ściśle powiązane z dogmatem o wniebowzięciu Maryi.
Jej czystość i wolność od grzechu uczyniły ją godną wyniesienia do nieba z ciałem i duszą, jako znak nadziei dla całej ludzkości. Nabożeństwa maryjne, takie jak różaniec, są cennym środkiem medytacji nad tą tajemnicą. Każde Zdrowaś Maryjo jest przypomnieniem niepokalanej łaski, która wypełniła serce Maryi i potężnego wstawiennictwa, jakie ofiarowuje za nas. Sztuka chrześcijańska często przedstawia Maryję Niepokalaną za pomocą symboli odzwierciedlających jej czystość, białych szat, półksiężyca pod jej stopami i korony z gwiazd opartej na wizji z objawienia. W kilku krajach katedry pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia są symbolami wiary. Godnym uwagi przykładem jest Bazylika Niepokalanego Poczęcia w Lourdes, zbudowana na cześć objawień Maryi Młodej Bernadetcie. Niepokalane Poczęcie to także tytuł siły duchowej. Wielu wyznawców zwraca się do Maryi pod tym tytułem w trudnych chwilach, ufając w jej ochronę i czystość, aby pokonać siły zła. W XX wieku papież Pius XII poświęcił świat Niepokalanemu Sercu Maryi, wzmacniając związek pomiędzy Niepokalanym Poczęciem a powszechną misją Maryi jako Matki Kościoła. Orędzie fatimskie jest także echem wezwania do nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi. Wizjonerzy podkreślili wagę zaufania wstawiennictwu Maryi dla osiągnięcia pokoju na świecie i nawrócenia grzeszników. Czystość Maryi jest potężnym przesłaniem dla współczesnego świata, gdzie wartości często gubią się w moralnym zamęcie. Zaprasza nas do ponownego odkrycia piękna świętości i czystości serca. Niepokalane Poczęcie przypomina nam, że Bóg nigdy nie opuszcza swojego ludu. Nawet w czasach ciemności i grzechu oferuje nam swoją łaskę, której wspaniałym przykładem jest Maryja, gwiazda poranna. Maryja jako niepokalane poczęcie jest także duchową matką wszystkich chrześcijan. Ona przyjmuje nas do swego czystego serca, oferując schronienie i pocieszenie w naszych utrapieniach. Nabożeństwo do niepokalanego poczęcia to nie tylko akt czci, ale zobowiązanie do naśladowania cnót Maryi. Jesteśmy wezwani do poszukiwania czystości serca, stając się żywymi świątyniami Ducha Świętego. Modlitwa do niepokalanego poczęcia jest wyrazem ufności w łaskę Bożą. Prośmy Maryję, aby pomogła nam przezwyciężyć pokusy i żyć w wierności Ewangelii, tak jak ona żyła. Niepokalane poczęcie jest także zaproszeniem do pokory. Maryja uznała, że wszystko, czym była, pochodzi od Boga, a jej życie było nieustannym aktem uwielbienia Bożej wielkości. Celebrując niepokalane poczęcie, Kościół potwierdza godność życia ludzkiego. Maryja przypomina, że każdy człowiek powołany jest do odzwierciedlania obrazu i podobieństwa Bożego, żyjąc w łasce i świętości. Trzecia część opowieści o niepokalanym poczęciu głębiej zagłębia się w relację Maryi z ludzkością, ukazując, jak jej rola wykracza poza czas i prowadzi wiernych do Chrystusa, Odkupiciela. Jej czystość jest znakiem nadziei dla świata.
Istotnym aspektem niepokalanego poczęcia jest jego związek z tajemnicą grzechu pierworodnego. Grzech Adama i Ewy spowodował zerwanie między Bogiem a ludzkością, ale Maryja została wybrana, aby zachować ją od tej plamy jako początek nowego stworzenia. Jako nowa Ewa, Maryja została wezwana, aby poprzez swoje posłuszeństwo naprawić nieposłuszeństwo pierwszej kobiety. Jej niepokalane poczęcie jest pierwszym krokiem w wypełnieniu Bożej obietnicy zmiażdżenia głowy węża. Przywilej niepokalanego poczęcia nie oddziela Maryi od kondycji ludzkiej, ale wywyższa ją jako przykład tego, czego Bóg pragnie dla każdego ze swoich dzieci. Nieustannie przypomina, że świętość jest możliwa dzięki łasce Bożej. Kościół czci Maryję Niepokalaną jako dar nie tylko dla siebie, ale dla całej ludzkości. Jej czystość jest zwycięstwem łaski Bożej nad grzechem i przedsmakiem odkupienia, które Chrystus przynosi wszystkim. W historii Kościoła Maryja była często wzywana pod tytułem Niepokalanego Poczęcia w chwilach kryzysu i zagrożenia. Jej rola orędowniczki i obrończyni była źródłem pocieszenia dla milionów wierzących. Definicja dogmatu odzwierciedla także jedność i wierność Kościoła prawdzie objawionej. Na przestrzeni wieków, pomimo wątpliwości i debat, Kościół podtrzymywał przekonanie, że Maryja była zawsze całkowicie czysta. W głoszeniu niepokalanego poczęcia widzimy przejaw żywej tradycji Kościoła, którym kieruje Duch Święty. Dogmat ten nie jest innowacją, ale potwierdzeniem prawdy zawsze obecnej w wierze katolickiej. Liczne cuda przypisywane wstawiennictwu Maryi Niepokalanej umacniają wiarę wiernych w tę tajemnicę. Doniesienia o uzdrowieniach w Lourdes i innych sanktuariach maryjnych są świadectwem mocy łaski Bożej objawiającej się poprzez Maryję. Niepokalane poczęcie zachęca nas także do refleksji nad rolą Ducha Świętego w życiu Maryi. Od chwili poczęcia została napełniona Duchem, stając się żywą świątynią Boga. Tajemnica ta objawia nam głęboką komunię Maryi i Trójcy. Jest umiłowaną córką Ojca, matką Syna i żoną Ducha Świętego, od początku żyjącą w doskonałej jedności z Bogiem. Święci często w swoich modlitwach kontemplowali Maryję jako niepokalane poczęcie. Świętych Katarzyna Labouré, która otrzymała wizję cudownego medalika, jeszcze bardziej szerzyła nabożeństwo do tego tytułu maryjnego. Cudowny medalik, o wybicie którego Maryja prosiła, widnieje napis: O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Modlitwa ta jest wyrazem ufności wiernych w Jego wstawiennictwo. Cześć Maryi pod tytułem Niepokalanego Poczęcia jest także formą uwielbienia Bożej mądrości.
Wybrał Maryję na doskonały wzór świętości i czystości, przygotowując ją do bycia Matką Zbawiciela. Tajemnice niepokalanego poczęcia i zwiastowania są ze sobą ściśle powiązane. Podczas zwiastowania anioł Gabriel ogłosił czystość Maryi, a ona odpowiedziała z wiarą i pokorą, przyjmując Boży plan. W historii zbawienia Maryja jest punktem zjednoczenia Starego i Nowego Testamentu. Jej nieskazitelna czystość jest wypełnieniem obietnic danych patriarchom i prorokom, wskazujących na nowe przymierze w Chrystusie. Niepokalane poczęcie uczy nas o przemieniającej mocy łaski. Bóg nie tylko nam przebacza, ale daje nam siłę do prowadzenia świętego życia, jak widać na przykładzie Maryi. Dogmat ten podkreśla także wagę posłuszeństwa woli Bożej. Maryja była całkowicie uległa planowi Bożemu, pokazując, że prawdziwa wolność polega na życiu zgodnie z wolą Stwórcy. W wielu krajach święto Niepokalanego Poczęcia jest obchodzone z wielką uroczystością. Procesje, msze i nowenny upamiętniają ten dzień, który jest okazją do odnowienia wiary i nabożeństwa do Maryi. Czystość Maryi jest antidotum na rozpacz i zwątpienie. Przypomina nam, że Bóg jest wierny i że Jego łaska może nas uwolnić od wszelkich słabości i grzechów, prowadząc do pełni życia. W sercu duchowości maryjnej znajduje się zaproszenie do naśladowania Maryi. Inspiruje nas do poszukiwania czystości serca i całkowitego zaufania Bożej opatrzności, nawet pośród prób. Wielu papieży poświęciło swoje encykliki i przemówienia Niepokalanemu Poczęciu, wychwalając tę tajemnicę jako skarb Kościoła. Wzmacniają one fakt, że Maryja jest największym przykładem odkupieńczej mocy Chrystusa. Poświęcenie narodów i rodzin Niepokalanemu Poczęciu jest praktyką powszechną, wyrażającą pragnienie życia pod jej opieką. Ten akt pobożności wyraża ufność wiernych w pomoc Maryi. Doktryna o niepokalanym poczęciu wzmacnia także godność kobiety. Maryja ukazana jest jako kobieta doskonała, pełna łaski, wywyższająca szczególną rolę kobiety w zamyśle Bożym. Piękno tajemnicy niepokalanego poczęcia tkwi w jej prostocie i głębi. Objawia miłość Boga do swego stworzenia oraz pragnienie odkupienia i uświęcenia ludzkości, począwszy od Maryi. Niepokalane poczęcie pozostaje latarnią nadziei dla Kościoła i świata, przypominając nam, że łaska Boża jest potężniejsza niż jakakolwiek siła grzechu. W Maryi widzimy triumf miłosierdzia Bożego. Dogmat ten jest także przejawem piękna odkupionego stworzenia. Maryja jest prototypem odrodzonego człowieczeństwa, pokazując, że w niej w pełni zrealizował się pierwotny Boży plan dotyczący czystości i komunii. W każdym pokoleniu nabożeństwo do niepokalanego poczęcia pozostaje żywe, zwłaszcza w chwilach próby. Wierni znajdują w Maryi przewodniczkę i orędowniczkę, która z macierzyńską miłością prowadzi ich do serca Chrystusa. Orędzie z Lourdes, gdzie Maryja ogłosiła się niepokalanym poczęciem, Do dziś rozbrzmiewa jako wezwanie do nawrócenia. Cuda, które dzieją się w tym sanktuarium, są nieustannym świadectwem mocy wstawiennictwa Maryi. Relacja Maryi z Kościołem jest głęboko wyrażona w tytule Niepokalanego Poczęcia. Postrzegana jest jako wzór Kościoła, który ma być także bez zmazy i zmarszczki, jak uczy świętego Paweł w swoich listach. Teolodzy często zwracają uwagę, że dogmat o niepokalanym poczęciu wzmacnia nasze zrozumienie roli Chrystusa jako Odkupiciela. Maria została zachowana od grzechu nie dzięki swoim własnym zasługom, ale dzięki przyszłym zasługom Jezusa. Niepokalane poczęcie podkreśla także wartość odkupienia zapobiegawczego. Tak jak człowiek może zostać uratowany przed wpadnięciem do studni, zanim upadnie, tak Maria została zbawiona od grzechu, zanim jeszcze została poczęta. Tajemnica ta jest doskonałym przykładem hojności Boga. Nie tylko ratuje swoje stworzenie, ale od początku napełnia je łaską i pięknem, jak to uczynił z Maryją, najczystszym kwiatem w ogrodzie ludzkości. Uroczystość Niepokalanego Poczęcia przypomina także o znaczeniu przygotowania naszych serc na przyjęcie Chrystusa. Tak jak Maryja została przygotowana, tak i my jesteśmy wezwani do otwarcia się na łaskę Bożą w naszym życiu. Tytuł Niepokalanego Poczęcia został przyjęty przez kilka narodów jako znak ochrony. Na przykład Hiszpania i Stany Zjednoczone mają Maryję Niepokalaną za swoją patronkę, co odzwierciedla ich ufność w jej wstawiennictwo. W wielu domach chrześcijańskich obraz Niepokalanego Poczęcia jest symbolem wiary i ochrony. Przypomina rodzinom o znaczeniu czystości, modlitwy i zjednoczenia z Bogiem w ich codziennym życiu. Doktryna o niepokalanym poczęciu inspiruje także troskę o najsłabszych. Tak jak Maryja była zachowana i chroniona od początku, tak Kościół powołany jest do troski o dzieci i osoby marginalizowane. W historii sztuki Maryja jako niepokalane poczęcie jest często przedstawiana w scenach niebiańskiego majestatu. Obrazy przedstawiają jej zwycięstwo nad grzechem w otoczeniu aniołów i symboli czystości. Duchowość niepokalanego poczęcia wzywa nas do zaangażowania się w prawdę i świętość. Jesteśmy zaproszeni do naśladowania przykładu Maryi i pozwolenia Bogu, aby swoją łaską przemienił nasze życie. Wiele cudów przypisywanych niepokalanemu poczęciu miało miejsce w czasach wielkiej potrzeby. Znaki te umacniają wiarę wiernych i ukazują pełną miłości opiekę Maryi nad swoimi dziećmi. Dokumenty kościelne często podkreślają związek niepokalanego poczęcia z misją Kościoła w świecie. Maryja jest doskonałym wzorem ewangelizacji, zawsze wskazując na Chrystusa. Doktryna o niepokalanym poczęciu podkreśla także wagę roli kobiety w historii zbawienia. Maryja została wybrana na Matkę Boga, wywyższając godność i wartość kobiety w Bożym planie. Modlitwa o Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, jest nieustannym błaganiem wiernych, którzy w każdej chwili uznają Maryję za swoją najpotężniejszą orędowniczkę i zawsze ufają jej pomocy. Tytuł Niepokalanego Poczęcia jest także głęboko powiązany z pokorą Maryi. Choć zachowana od grzechu uznała, że wszystko w jej życiu było owocem łaski Boga, żyjąc w całkowitej zależności od Jego miłości. W życiu świętych widzimy stałą obecność Maryi jako niepokalanego poczęcia. Zwracali się do niej w trudnych chwilach i znajdowali w niej inspirację do życia w czystości i wierności Bogu. Tajemnica niepokalanego poczęcia jest przede wszystkim zaproszeniem do kontemplacji. Rozważanie czystości Maryi pomaga nam zrozumieć nieskończoną miłość Boga do każdego z nas i Jego pragnienie odkupienia nas. W świecie naznaczonym podziałami i konfliktami Maryja jako niepokalane poczęcie jest znakiem jedności. Jednoczy wszystkich chrześcijan pod swoją opieką i wstawia się za pokojem między narodami. Nabożeństwo do niepokalanego poczęcia uczy nas także o potędze macierzyńskiej miłości. Maryja z czułością i miłosierdziem troszczy się o swoje duchowe dzieci, wskazując zawsze drogę zbawienia w Chrystusie. Kończąc tę refleksję o niepokalanym poczęciu, jesteśmy wezwani do odnowienia wiary w łaskę Bożą. Tak jak Maryja została przemieniona łaską, tak i my możemy pozwolić Bogu, aby odnowił nasze życie. Tajemnica niepokalanego poczęcia jest odwiecznym świadectwem odkupieńczej miłości Boga. W Maryi widzimy, czego Bóg pragnie dla całej ludzkości: serca czystego, pełnego łaski, żyjącego w doskonałej komunii z Nim.